Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Co prawda krótkim, no ale nie znalazłem więc informacji. Dzisiaj zajmę się zatopionymi chatami z nowego obozu. Bez zbędnej gadki zapraszam was wszystkich serdecznie do oglądania tego odcinka. Historii tych chat niestety nie znamy, więc od razu przejdziemy do konkretów. Prawdopodobnie na początku nie było tutaj żadnej wody i żadnego jeziora i to tutaj miał powstać nowy obóz. Być może jednak pewnego dnia osunęły się skały i z góry zaczęła spływać woda, a dotychczasowi mieszkańcy tego obozu, przed obawą, że zaleje również i pola ryżowe, jak i również być może część kolonii karnej, postanowili zbudować wielką tamę. Pracę nad ową tamą nadzorował Homer. W samych chatach również nic się nie znajduje. Są zupełnie puste, żadnych mebli, skrzyń, czy nawet takich śmieci. Jak widać, nikt nie zdążył się tu wprowadzić, lub gdy zaczęło właśnie zalewać, ludzie szybko zaczęli zabierać po prostu stamtąd rzeczy. No i cóż, to by było, że tak powiem, na tyle, bo już nic więcej nie znalazłem, jeśli po prostu o czymś zapomniałem, nie dopowiedziałem. Zawsze po prostu tam niżej macie po prostu system komentarzy i możecie coś po prostu dopowiedzieć. Również jest taki eksperyment, już zauważyliście po prostu troszeczkę forma tego się zmieniła, końcówka zawsze będzie już teraz taka, chyba że wam się nie podoba, to napiszcie, co byście chcieli zamiast, że tak powiem, mojej twarzy, zamiast, no, tak jak było wcześniej. No i, że tak powiem, ciekawo, takie teorie typowo z Gothica, opisywanie miejsc z Gothica pierwszego już się skończyło. Nie znalazłem już nic ciekawego. Po prostu teraz piszcie w komentarzach, co o Gothicu 2. Po prostu chcielibyście usłyszeć jakieś ciekawe miejsca. Oczywiście mówimy wraz z Nocą Kruka, tak więc komentarze są wasze. Piszcie również, co sądzicie o tych zatopionych chatach w jeziorze, może macie jakąś własną teorię. No i po prostu napiszcie i mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało. Dobijmy 100 lajków, uda się nam. Jak się uda, to będzie super. No i wtedy po prostu, jak już coś konkretnego wskuram, to wtedy pojawi się odcinek już z Gothica 2. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no to dobijmy tych 100 lajków, napiszcie jakiś komentarzyk i zostawcie suba, jeśli po prostu jeszcze mnie nie znacie. Ja się zamelduję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, czołem.